A jak...
10, 38 do czarnego pojazdu.
Gdzie tak zasuwamy, co? No nie.
Halo? Tak, słucham.
No. Gdzie tak zasuwamy?
Do szpitala.
Co się stało?
Mój przyjaciel tam leży. Gregory Montana.
Co z nim? Jak to?
Dostał pałą w głowę. Jadę sprawdzić, co z nim. Właśnie kupiłem misia, który jest obok mnie.
Ale pałą pastora czy pałą jakąś inną?
Pałą moją pastorską. I ja kupiłem mu misia i właśnie jadę go odwiedzić do szpitala, bo tam go zostawiłem ostatnio.
A to bardzo miło z pana strony.
Dziękuję. O, Gregory, co tu robisz? Cześć! Hej!
Rozumiem, że auto z wypożyczalni.
Nie, podjebane.
A czyje? Zatrzymaj się.
Masz broń?
Nie.
Jak mówiłem.
Okej.
Gasisz silnik, ręce trzymasz na kierownicy, opuszczasz pojazdu.
Dobra. <laughs> No ta fura jest bez szans.
Witam, opuścisz szybkę.
Dzień dobry, oczywiście.
03 Gregory Montana, zastępca szefa policji. Znany powód zatrzymania, nie zatrzymanie się do kontroli.
Mhm.
Przejazd na czerwonym świetle, nadmierna prędkość oraz kradzież pojazdu.
Rozumiem.
Komplet dokumentów, proszę.
Dobrze. Proszę.
Ładny miś.
Dziękuję. Dla pana Gregory'ego Montany.
Proszę.
Poproszę pana odznakę i dowód osobisty.
Oczywiście. Oczywiście już pokazuję.
Spoko. Mhm.
To jest mój dowód osobisty.
Mhm. A czemu jest bez zdjęcia?
To jest moje prawo jazdy.
Czemu jest dowód bez zdjęcia?
To jest moja wizytówka.
Mhm.
Mam też licencję pilota, to jest moja licencja pilota, to jest też ważne.
Okej, okej. A czemu bez zdjęcia jest licencja?
Mam też karnet.
Karnet. A czemu tylko 9 dni jest ważny?
Przepraszam. To jest moja też odznaka.
Spoko, wybaczam. Mhm.
Momencik, momencik.
O!
Chwileczkę, pastorze.
To pewnie, pewnie. Ty, jak Aladdin, wsiada z rękami tak zakazanymi.
Co jest?
No czekaj, wyjmuję licencję, poprosiłem go o wszystko.
Okej.
Mhm.
Legitymacja szkolna z Primary School.
Poproszę palca, zrobimy odciski palców. Pan może ten dowód sobie podjebać od kogoś.
No, smakuje jak Montana, okej. A ten drugi to jest jakiś podrabianiec, czy co?
Może jeszcze odcisk misiara.
Simba.
Jaki podrabianiec?
A no nie wiem, a pan coś pokazał? Nie, nie, może pan jakimś podrabiańcem jest.
Palce panu pokażę.
Dobra, zweryfikujemy odciski palców, proszę tu podejść. A, dobra.
Na nosie z odcisk.
No dobra, wszystko jest legalne.
Super.
Dziękuję. Może pan przeprowadzać legitymację. Tak, interwencję.
Dobrze, przygotuję tutaj mandat jakiś za to. A za kradzież pojazdu jest wyrok niby, ale już patrzę, co jesteśmy w stanie zrobić.
Oczywiście. <laughs> Legitymację szkolną.
To od razu zamienili w kaucję, to by wyszło...
Dobra, ja też mam coś.
Co?
Patera. Karta dzielnego pacjenta. No.
Nieźle.
No to chyba możemy coś zrobić z tym wyrokiem.
Dobra, to mamy moment.
I używam kodu DIA.
<laughs>
Wy takie DIA. Oddział szpitalny jakiś.
Ewa!
Co ja mogę powiedzieć?
Masz tam...
5,5 kanta by wychodziło.
Masz w bagażniku UNO?
Nie, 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 nie. Nie próbuj nawet.
Zaraz może pan zapłaci tą karę.
Nie próbuj. Nie próbuj.
Kartę rewers chcesz?
No.
Nie próbuj.
Dobra, chwila.
5,5 kanta. Piszemy no. Spierdalaj. Nie ma, nie godzę się, nie godzę się. Nie.
Proszę pana, a proszę tutaj zobaczyć.
Nie ma. Nie widzę.
I chuj, nie zadziałała, ale oszust. No dobra, ja podpiszę.
Podpisujesz. A przede wszystkim nie jedziecie tym autem dalej, tak?
No pewnie, że nie.
No. Nie! Nie, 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 nie.
I co teraz?
Gówno, wypierdalasz.
To może zatrzymaj się, pastor.
Dobra. <laughs> Ała, no wracałem już.
Wypad. Postrzelę, wypad! Wypad!
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Pan podniesie rączki do góry. Departament policji.
Dlaczego?
Jest pan zamaskowany.
Proszę panią, już zdejmuję maskę.
No co, proszę pana?
No przecież ja tutaj żulam normalnie od...
No co? To pan zdejmie maskę. Raz, dwa, trzy.
Proszę pana.
Szybko! Maska! Proszę pana, maskę zdejmujemy. Ja się boję tak samo jak pan, jestem tylko kadetką, pan zdejmie maskę.
Dobrze, zdejmuję maskę.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Co?
Chyba pana szukają.
Opony mi kurwa.
Nie.
Proszę pana. Szukali chyba pana.
Kto?
Montana, podniesie pan rączki, proszę.
Stoisz, nie uciekasz, nie uciekasz, stój! Stój!
Dobrze, krótko.
Odjeżdżaj stąd, odjeżdżaj stąd, nie macie tu.
Takuwam pana jedna rączka, druga. Witam serdecznie.
Kim była pasażerka?
Dzień dobry.
Elena Lowato, kadet, numer znaki 59. Czy chce go pan Montana przyjąć?
Tak.
Kim?
Dobrze, to proszę bardzo.
To ona nie była przed nami w czarnym aucie przypadkiem?
Dlaczego nikt nie reaguje?
No dlaczego kurwa nic?
God damn it.
Ja pierdolę.
Mogłem wsiąść do niej, ale miała tak kijowy pojazd, a wiedziałem, że ta radiola jest otwarta.
Siadaj. Nie no, tym radiowozem. Podjedźcie radiowozem, ja nie mam opon, musicie go zabrać.
Mhm. Możemy przyjąć.
Dobra, to dawaj, wsiadaj z nim tutaj i przedamy tam go.
Tak.
Na komendę podrzucimy. Dzień dobry.
Odholuję tylko moją radiolkę, momencik.
Dzień dobry.
Momencik, pozaczekajcie.
Dobra, dobra, czekamy, czekamy, na spokojnie.
No spokojnie. Dobrze, proszę pana, ja się panu przedstawię. Numer znaki 59, kadet Elena Lowato.
Cześć, Elena.
Dzień dobry, panie Erwinie.
Jestem Erwin.
To tak.
Jestem bezdomny.
Tak?
Zakuliście go?
Przykro mi. To przedstawię panu pana prawa.
Ta, zakuty jest.
59 plus 3, status 7. Ma pan prawo zachować milczenie, wszystko co pan powie może i będzie użyte przeciwko panu w sądzie, ma pan prawo do adwokata oczywiście, jeżeli pana na
Ale kajdany latają moje, pogers!
Co tak wolno?
niego nie stać, zapewnimy go z urzędu i ma prawo do jednego telefonu trwającego nie dłużej niż 2,5 minuty w obecności funkcjonariusza policji. Zrozumiane?
Tylko czy zrozumiałem, jak numer swoje prawo.
Nie. To jeszcze raz powtórzę. Proszę pana, ma pan prawo zachować milczenie, wszystko co pan powie może i będzie użyte przeciwko panu w sądzie, ma pan prawo do adwokata, jeżeli pan na niego nie stać, zapewnimy go z urzędu, oczywiście o ile jest taki dostępny w danej chwili. I ma pan prawo do jednego telefonu 2,5 minuty w obecności funkcjonariusza policji.
Wolno, wolno, wolno.
No jak będzie szybciej, to nie zrozumie na pewno, panie Montana.
Dobre, dobre, mocne. Masz prawo do zachowania milczenia, sądzie, masz prawo do adwokata i przesłuchania. Jeżeli stać się na prawnika, przesłuchania z urzędców.
Ale pan jest rabgat. Rabgat po prostu.
Ma prawo zachować... Patrz raz. Ma prawo zachować milczenie.
Kozacko.
Kurde, no przecież przerywasz mi.
Ale właśnie nie
Pan dwa razy już się
Dobra, nieważne.
rozumiem pana, jak tak pan mówi.
pomylił.
Właśnie, szal.
No bo mi przerywacie, no.
No i dobrze, do widzenia.
Dobra.
Miłej odsiadki, panie Erwinie.
Później wam pokażę, jak to się robi.
Dziękuję.
Proszę.
Idziemy, idziemy.
Do widzenia.
No niedobrze, niedobrze, pastorito, niedobrze. Będzie stękanie w pasiaku. Para, pa, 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 para, pa, pa.
O, ścianę podjedziemy.
Ja się nim zajmę.
Pewnie.
Wiesz, jaka jest różnica, panie Montana, między mną a panem? Że panu jak się dupa pali, to przyjeżdża 17 osób, żeby pana uratować sytuację. Ale wie pan co, jaka jest różnica? Że w momencie, kiedy panu się naprawdę dupa pali, to nikt nie przyjeżdża, oprócz mnie. Mhm. That's the case. Ja już panu dawno uciekłem, tylko jakieś 50 jednostek przyjechało. Tylko jak naprawdę się panu dupa będzie paliła, no to jestem tylko ja. Jest jak jest.
W chwili obecnej to panu się pali dupa.
W chwili obecnej? Tak.
Rozkuję się teraz w momencie, kiedy się rozkuję, pozostasz odwrócony do mnie plecami, nie wykonujesz żadnych agresywnych ruchów, zakładasz ręce za głowę i czekasz na mój komunikat, aż pozwolę ci ruszać się swobodnie po celi. Ręce za głowę.
Dobrze.
Nie dałem jeszcze sygnału, żebyś się swobodnie poruszał po celi.
Nie zrozumiałem, że ma być sygnał.
Możesz swobodnie poruszać się po celi.
Dobrze.
Jeść, pić, telefon, adwokat? Tylko proszę nie, tylko nie jakiś kujczek albo inny Kolombo, bo to...
Telefon. Dobrze.
Tak, a mi słuchać, ich argumenty w obronie klienta. No przecież on żałuje, panie Montana, on żałuje. To kibel zrobił, przecież to nie on. To są ich argumenty.
Cześć, kuj, przyjedziesz na komendę?
Ja pierdolę.
Za 5 minutek. A
No nie wiem,
Jasne.
czy wiesz może, dlaczego właśnie 4 radiolki przyjechały na szpital i trzepią wszystkich?
może być ciężko wybronić się z argumentu, którym był celowany do funkcjonariusza policji.
On celował do was?
Łącznie ze mną?
Do mnie. Samochodzie.
A to nie wiem. Ale rozstrzelałem opony w jednej radiolce. No to, ale to nie wiem, czy to ma powiązanie z tym. Może mieć?
Bo tu wkurwiony kapela przyjechał.
Nie, no bo mnie już złapali. Nie no.
Wkurwiony kapela przyjechał.
A, to nie ma powiązania, nie ma powiązania, bo już i tak jestem złapany, to po co by przeszukiwali dalej, nie?
Dobra.
Okej.
Serio?
Pociąg.
Biedny.
Siema.
Przepraszam, musiałam napoić zatrzymanego.
Dobrze, panie Kuciak, przedstawię zarzuty.
Mhm.
Próba napaści, groźby z użyciem broni, posiadanie broni klasy pierwszej bez zezwolenia, ucieczka przed LSPD, kradzież radiowozu. To są zarzuty, które niejakiemu Erwinowi Knucklesowi, pseudonim Pastorowi.
Patrz, kuj, co się stało?
<laughs> Proszę z nim porozmawiać.
Słuchaj mnie.
Pseudonim Pastor.
Słuchaj, wchodzę i chłop mi daje mandat 5,5K, daje mu no reverse card, ta karta nie działa, nie? To myślę, chuj, podpierdzielam mu radiolę.
Pana firma ochroniarska
Biorę radiolę i chcę mu oddać, ale on na mnie nagle wyjeżdża kradzionym pojazdem na czołowe ze mną. To myślę, psychopata, uciekam w takim razie, on mówi, że będzie strzelał, ale nie trafił, więc ja zajeżdżam tą radiolą za róg i stwierdzam, to ja będę strzelał.
czyli nie jest
I rozstrzelałem mu wszystkie opony w radioli, uszedłem na parking dolny, rozebrałem się i udawałem bezdomnego.
ochroniarska, pytania
Podchodzi kadetka Elena i mówi, proszę pan, proszę zdjąć maskę. Ja mówię, dobrze, dobrze, jestem bezdomny.
który adwokat.
No, okazuje się, że to Erwin Knuckles.
Jest swojego
No i ona do mnie celuje z broni, ale nagle przestaje do mnie celować z broni, więc zaczynam uciekać.
trwać jakieś środki ochroniarza,
Widzę ich otwartą radiolę i jest taki, wiesz, taki dosłownie bieg taki tum, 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 tum. Biegnę, biegnę, biegnę i dostaję, kurde, taser już przy drzwiach. No i mnie złapali. Ale bardzo żałuję.
stycznym ochroniarzem.
Już!
Zmieniamy na karę finansową, czy pełny wyrok?
Na pełny, ale mniej pieniążka.
Ewentualnie?
No kurde, jestem taki biedny.
No każda instytucja, nawet jeżeli jest to instytucja charytatywna, w której jest jakikolwiek
Mój klient jest gotowy na rozmowę.
Co tam, Mopik?
Już jesteśmy gotowi.
Tata?
Mhm.
Tata, o której ja myślę?
Czy jest darmo ochroniarzem ludzi?
Fajno.
A to chyba jeszcze chwilę poczekamy.
No to się ją wykurwi, no i koniec.
Nie ma problemu, panie funkcjonariuszu policji.
On nas ignoruje.
Poczekamy tyle, ile będzie trzeba.
Dobra, przegadamy to
I tak mi się nie śpieszy.
On pewnie po prostu
wieczorem.
Mhm.
No i fajno.
morświna pewnie zamawia.
Ta, pewnie tak.
No dobra. No ja jestem na komendzie cały czas, mam to.
Oczywiście.
Nie mam też.
A co to za palec?
A licencja została nadana przez jaką instytucję?
To palec do Montany. Do pana bym nigdy tak nie pokazał.
A, no dobra, no to pogadamy chwilkę, luz.
Ale tak czy inaczej palec.
No, dobra.
No i to jest środkowy palec.
No.
No i co? Co on oznacza?
To od razu panu powiem, tak na przyszłość,
No, słucham.
Dzień dobry, witam.
że wszelkie takie
Bardzo,
Nic nie znaczy.
licencje na
bardzo żałuję.
Dzień dobry, mój klient ogólnie rzecz biorąc bardzo żałuje.
pojazdy, licencja ochroniarska, wszelkie dokumenty muszą zostać podpisane w naszym kraju i w naszym
Prosi o jedynie redukcję wyroku finansowego, bo
Ja mam dla ciebie takie pytanko. Ty kiedyś chociaż raz będziesz miał jakąś linię obrony?
Więc będzie pan musiał... Aha, czyli jest.
powiem tak, szczerze mówiąc, jaką mogę mieć linię obrony, jak
Czyli
<laughs>
napierdalał do was?
pana licencja
Właśnie szedłem, ale się pytam, czy ty kiedyś w końcu będziesz miał jakąś misję na tej komendzie, bo ty przychodzisz i
Technicznie do opon.
No ale wnioskował pan o to?
ty mówisz, mój klient żałuje, proszę mu zmniejszyć wyrok.
Nie, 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 jakby...
No to jest wszystko, co ty tu robisz.
No ale...
Ja
Jasne.
Montan...
No to od razu.
już naprawdę nudny jesteś dla mnie.
Panie Montano, no co ja mogę? No co ja mogę?
Nie lubię stąd, no ale nic nie możesz, ale...
No.
Akurat kuj często używał argumentów, tylko w momencie, kiedy napierdalam do policji, na ich oczach ciężko użyć argumentu.
No ja wiem, że... <laughs> Ja wiem, że on nie ma co zrobić, ja wiem, że on nie ma co zrobić, ale co on tu jest i rozmawia ze mną, to mówi właśnie coś takiego.
Dobrze, proszę pana, ja mogę patrzeć na to tylko z perspektywy takiej, że
I to już jest, no nie wiem, no.
Nie no.
dostałam
Wkurzam się na klientów
Ja bardzo
Trafiamy na ciężkie przypadki.
trochę.
żałuję.
opieki jako osoba
Pastorze, oboje wiemy, że nie żałujesz.
Żałuję.
Traktuję tą sprawę.
Mamy po prostu ciężkie przypadki razem.
A obiecujesz, że nigdy więcej czegoś takiego nie zrobisz?
Kierowcy nie również koniec
Co obiecuję?
Twierdzisz, że
kolegi
A obiecuje pan, że będzie pan respektował zasady UNO?
nigdy czegoś takiego nie zrobisz?
Ogromna prośba,
No właśnie.
żeby jakie pan posiada,
Dobre, dobre. Od tego się zaczęło. Od tego momentu zszedłem na złą drogę.
Troszeczkę inną
Zszedłem na złą drogę.
wagę mają zasady UNO, a zasady panujące w naszym mieście.
No.
pana tasera?
Mam na myśli tutaj prawa, tak?
Tak jak dam po prostu panu znać, dobra?
Których należy przestrzegać.
To przejdźmy do rzeczy, już jakby skończmy.
Tak, przejdźmy do rzeczy.
Ile, panie Montana, wychodzi klientowi?
Już mówię. 60 miesięcy na 11,5 tysiąca.
To zmniejszmy o 5,5 tysiąca dolary.
I więcej czasu.
No i do końca. Kasa zostaje.
No jak kasa zostaje?
10 miesięcy tylko mogę zejść za to, że jest odsiadka i tyle.
No dolary też może pan zejść.
No nie.
Dobra. A, no i tak jest. Widzisz, widzisz kuj? Nic się nie ugrało.
No niestety.
W kaucji będę prosiła pana o
Dobrze, panowie, możecie zabierać pastora tutaj. Miłej odsiadki, pastorze.
Dziękuję. Wychodzimy razem ze służbami już. O, jedziemy. Komu w drogę? <laughs> Czy ja będę miał nagiego mugshota teraz? Nie, będę i tak w ubrankach. Witam, siema, it's me. Oh, looking good, looking good.